Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj na podnośniku kolejny samochód, który trafił do nas do naprawy. Eee, zaplanowane, dlaczego mówię zaplanowane, zaraz się dowiecie, co było planowane, a co jeszcze dodatkowo wyszło. Tutaj popatrzcie się, auto trafiło do nas na ślizgające e, sprzęgło. Skrzynia zdemontowana, sprzęgło faktycznie miało prawo ślizgać. Tutaj przymierzaliśmy, czy nowe, które właściciel sobie przywiózł, pasuje. Tutaj faktycznie po tarczy widać, że mogło to ślizgać, także diagnoza słuszna. Natomiast tutaj mm, przy okazji, że auto jest podniesione yy, i takie zboczenie zawodowe, że sobie sprawdzamy stan samochodu, jeżeli jest już u nas na warsztacie. Popatrzcie się, przewody hamulcowe tutaj, tutaj, tutaj w stanie bardzo kiepskim, no tutaj na całej długości zresztą widać, czyli bezdyskusyjnie przewody do wymiany. Przy okazji tutaj demontażu, popatrzcie się, olej cieknie z silnika i tutaj od strony skrzyni, tutaj ten simmering będziemy wymieniać. Tutaj miska też widać, że kiedyś była uszczelniona, jest bardzo dużo silikonu i tam od góry, nie wiem, czy mamy tutaj lampkę pod ręką. Zaraz zobaczymy, o, jest lampka pod ręką. Tam z góry, z obudowy rozrządu też wycieka olej i tutaj się leje po całej tutaj bocznej części silnika. Eee, rozrząd podobno był robiony, natomiast olej z niego wycieka, także pewnie pasek już się nie daje, nie nadaje do, e, do ponownego użycia. Dalsze usterki to przewody hamulcowe z jednej i z drugiej strony. Popatrzcie się, najgorsza usterka, pęknięta sprężyna, wylany amortyzator. Tutaj widać po tej sprężynie, że ta sprężyna już jest pęknięta chwilę, bo końcówka jest zardzewiała i tak już e, było jeżdżone z tą pękniętą sprężyną, czyli tutaj dwa amortyzatory, dwie sprężyny, dwa górne mocowania, dwie osłony amortyzatorów do wymiany. O czym jeszcze nie wspomniałem? O wahaczach. Tuleje w wahaczach w podobnym stanie, także wahacze też kompletne do wymiany. Także widzicie, że tutaj właściciel samochodu myślał, że ma tylko do wymiany ślizgające sprzęgło i poza tym, a jeszcze tarcze, nie powiedziałem o tarczach hamulcowych. Popatrzcie, jak wyglądają tarcze hamulcowe. Też są do wymiany. Właściciel myślał, że ma tylko do wymiany tarczę sprzęgła i będzie dalej swobodnie jeździł. Niestety po wizycie w warsztacie został uświadomiony, w jakim stanie jest pozostałe, w jakim stanie są pozostałe elementy samochodu. Tutaj zresztą widać na osłonie, tutaj wszystko ciekło.
Yy, Zadzwonimy, zrobimy wycenę, sprzęgło, skrzynię włożymy, natomiast jeżeli oczywiście zdecyduje się na naprawę pozostałych elementów, musimy zapisać kolejny termin, yy, ponieważ pracy przy tym aucie jeszcze jest dużo. Piszcie w komentarzach, czy często spotykacie u siebie na warsztatach, czy wy jako klienci, czy często otrzymujecie takie wiadomości, że pomimo tego, że przegląd w aucie macie zrobiony, to stan tego auta nie nadaje się w zasadzie do dalszej eksploatacji, nie usuwając tych usterek, co wymieniliśmy. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam.